Dzień dobry, witamy Remigiusza Świątka, szefa oddziału M B Motors w Poznaniu, dealerstwa Mercedesa. Dzień dobry, cześć.
Cześć, Tomku.
Temat naszej rozmowy dzisiaj oczywiście będzie się kręcił wokół, wokół tego nieszczęsnego koronawirusa i kryzysu, ale spróbujemy go trochę ugryźć z innej strony. Bo może nie, nie wszystko jest jakby złe, nie tyle w samym kryzysie, jest jakby część rzeczy, które nam się pewnie uda wdrożyć dzisiaj, które, które się zmienią, no to może się uda wykorzystać w przyszłości i będą działać na plus u dealerów, a pewnie takich rzeczy jest sporo. No właśnie, powiedz może jeszcze na początku, jak dzisiaj funkcjonuje Twoja firma, czy normalnie działacie, salon jest otwarty, czy jakiś przestój ekonomiczny, czy, czy jakieś inne rzeczy?
Wiesz co, formalnie to mamy, jakby wiesz, wystąpiliśmy o tarczę antykryzysową, więc część naszych pracowników, właściwie prawie wszyscy pracują na tym zero przecinek osiem etatu, jakby, czyli pracujemy po sześć godzin, dwadzieścia cztery minuty.
Skrócony czas pracy, nie tyle przestój, czy skrócony wymiar czasu pracy, tak?
Tak, tak. No to tam chyba ze dwie czy trzy osoby też na przestój jakby wysłaliśmy, natomiast staramy się jakby jak, pracować jak największą ilością ludzi. Zaczęliśmy w tym pierwszym miesiącu, kwietniu, gdzie tak było mocno czuć, że, że nie jest fajnie, to, to zaczęliśmy pracę dość mocno w ograniczonych godzinach, czyli tam dziewiąta, dziewiąta, siedemnasta. Natomiast wraz ze złagodzeniem trochę tych restrykcji chyba to się zaczęło wszystko podnosić, przynajmniej tak to, tak to czujemy. I w tej chwili pracujemy od ósmej do osiemnastej w tej części bezpośredniej obsługi klienta, natomiast mechanicy od ósmej do dwudziestej na dwie zmiany, także już na tyle to jakby zaczęło się odbijać, że, że, że poczuliśmy potrzebę rozciągnięcia trochę tych godzin pracy.
Czyli w serwisie widzicie, że, że, jest, że jest trochę lepiej, tak? Od, od, od maja, od końca kwietnia, nie, po świętach, od majówki.
Wiesz, wiesz co, można powiedzieć po majówce, że to tak, że to tak bardziej zdecydowanie było czuć, natomiast samą, samą decyzję podjęliśmy już, już jeszcze w kwietniu, że wracamy od maja z trochę większą ilością godzin, dlatego że chyba jakaś blokada taka psychologiczna po, podziałała i, i tutaj się zwolniła. Odkąd ludzie zaczęli chodzić w maseczkach, zaczęli się czuć bezpieczniej. No my dosyć mocno zwracamy uwagę na te aspekty związane z bezpieczeństwem, z maseczkami, z płynami, z rękawiczkami, ale rzeczywiście jest chyba, że ludzie zaczęli troszeczkę bardziej być otwarci na to, na, na to, co się dzieje, a może zwyczajnie już też mieli trochę dosyć tego siedzenia i, i, i zwyczajnie ich jakby, wiesz, pociągnęło do jakiejś aktywności.
Zwłaszcza tych, te, te tematy serwisowe, gdzie tam są, wiesz, przeglądy wymagane, są wyzwania, coś się dzieje. Dużo lepiej to wyglądało w części serwisowej, tej mechanicznej, niż w tej blacharskiej. <clears throat> Natomiast w tej, w tej blacharskiej, no to ewidentnie było widać, że zmniejszony ruch na drodze, zamknięte markety i parkingi w marketach powodowały, że tych zdarzeń drogowych było mniej, więc jeśli zdarzeń drogowych było mniej, to i tej roboty na blacharni było mniej. Dzisiaj rozmawiałem z kolegą, moim szefem serwisu, no to jakby widać, że to, to co się dzieje na drogach, czyli ten ruch zwiększony, też się przełożył na to, że ci klienci no jednak zaczęli te nieszczęścia drogowe mieć, ich nieszczęścia, nasze szanse, więc e, trochę lepiej na tej blacharni również się zrobiło.
Okej, a powiedz, bo wy jesteście częścią, częścią dużej grupy dealerskiej zagranicznej, tak? Dzisiaj, dzisiaj grupa Emil Frey, więc pewnie, pewnie jakby niektóre procedury, czy też kryzysowe, czy, czy ogólnie jakieś związane z kontrolą, mieliście opracowane pewnie lepiej niż większość dealers, tak? No bo chodzi mi o to, że, że, że wielu dealerów mówi, że zmieniło się bardzo dużo w działalności, że dużo uważnie oglądają każdą złotówkę, że, że wprowadzili procedury kontrolne, które, które wcześniej trochę działały na, na półgwizdka, czy przymykali oczy na te procedury.
Mhm.
Powiedz, jak ty, co się zmieniło u was? Co faktycznie zmieniło się w bieżącym funkcjonowaniu firmy? Nie mówię tu o kwestiach może bezpieczeństwa, bo to może tak, ale właśnie, takim funkcjonowaniu biznesowym firmy.
Mhm. Jasne. Wiesz co, no, no tak naprawdę to tak jak powiedziałeś, to rzeczywiście niewiele. To znaczy w tym znaczeniu, że, że my te procedury jakby mieliśmy, oczywiście nikt się nie spodziewał, że, że to się tak stanie, jak się stało, więc pewne historie się zadziały jakby z automatu, ale my cały czas dość mocno zwracaliśmy uwagę i na płynność, i na stok, i na rotację, na te wszystkie rzeczy. No teraz jakby jeszcze mocniej na to patrzymy, spotykamy się jeszcze częściej, rozmawiamy o tym jeszcze wnikliwiej, tak aż bym powiedział, dotykamy, schodzimy ze dwa piętra niżej w analizie niż schodziliśmy do tej, do tej pory, tak bym powiedział, prawda, że, że jeżeli się interesowaliśmy na przykład zaległościami na blacharni e, i szukaliśmy tych pieniędzy e, powiedzmy dość intensywnie, żeby ci dłużnicy nam płacili tą kasę, żeby ten debt był jak najmniejszy, no tak teraz te case'y rozbieramy jeszcze głębiej, jeszcze dalej, no i zaczęliśmy używać innych rozwiązań, które nam pomagają chociażby tutaj mieć większe przełożenie na klientów i na ich chęć do regulowania należności. Tak bym to politycznie określił.
A tak troszkę spytam w, może nie prowokacyjnie, ale no jest to pewien paradoks, że pewnie część rzeczy z tego kryzysu może wyjść dealerom na dobre, tak? I to w różnym aspekcie, no bo, bo wiadomo, co się będzie działo na rynku pracy prawdopodobnie niedługo, tak?
No tak.
Czyli wielka bolączka kosztowa dealerów trochę może im, no, nie tyle odejdzie, no bo, no bo będzie na pewno trudniej, ale jednak ten rynek pracownika i, i wzrostu płac pewnie się trochę zatrzyma. To zawsze jakiś tam plus, tak? Ale są też pewnie, są też pewnie inne, no, no, zwłaszcza patrzenie na tą rentowność i bardziej pilnowanie te, tych wskaźników biznesowych. Co ty widzisz dobrego, co się, co się, co może zostać w branży po tym kryzysie?
Wiesz co, to jest właśnie dla mnie jednym z większych odkryć, to właśnie jest to, o czym powiedziałem przed chwilą w kontekście tej blacharni, że gdzieś tam znaleźliśmy rozwiązanie, które nam pomaga teraz sprawniej odzyskiwać te nasze zaległe płatności od klientów. I to jest coś, co odkryliśmy teraz niedawno i co już z nami zostanie, więc zakładam, że będzie nam w przyszłości łatwiej, że jakby te nasze, te nasze przeterminowane płatności będą po prostu mniejsze i będziemy zdrowsi w, w tym aspekcie. To jest jakby jedna rzecz. No, druga rzecz jest taka, że rzeczywiście, tak jak powiedziałeś o tych pracownikach, no to trochę stanie na, na, na nogach wreszcie, z głowy na nogi, ale też ten czas teraz jakby ma też taki aspekt no trochę, trochę relacyjny, to znaczy teraz można zobaczyć, na kogo da się liczyć po prostu, prawda, bo ja muszę powiedzieć z dużą radością, że jakby u mnie było duże zrozumienie sytuacji przez pracowników i tutaj informacja o tym, że przechodzimy na ten, na ten niepełen czas, pełny czas pracy, została przyjęta z dużym zrozumieniem i nie było żadnych problemów. Ba, też zobaczyłem, na kogo w tej sytuacji mogę liczyć, kto, kto tak naprawdę w tej, w tej kryzysowej sytuacji chce dać od siebie jeszcze więcej, kto przychodzi z jasnym komunikatem i mówi tak, ja rozumiem, ja pomogę, ja jestem, jakby co to możesz na mnie liczyć, a, a kto powiedzmy no, nie do końca z radością e, i ze zrozumieniem przyjął tą sytuację, która jest absolutnie od nas niezależna, prawda? E, Druga rzecz, no to jest sytuacja, o której też mówiliśmy, że trochę bardziej zaczynamy zwracać uwagę na sensowność i na zastosowanie tych narzędzi, które mamy, że to, to nie jest tak, że ktoś sobie wymyślił, prawda, to narzędzie i ono jest po prostu jednym z wielu narzędzi, które no, ma sobie tam gdzieś być i, i służyć nie wiadomo czemu, bo okazuje się, że te narzędzia są przydatne i że teraz te analizowanie pewnych rzeczy no, jest dużo bardziej, dużo bardziej się zwraca. No, te trzy to jest temat też rozwoju kompetencji wielu osób w firmie w tym trudnym czasie, no bo, bo jeżeli okazuje się, że jest nas na przykład mniej, no to może musimy dać od siebie więcej i nauczyć się nowych rzeczy i to też się dzieje. To jest fajna rzecz, w związku z powyższym pracownicy staną się może trochę bardziej uniwersalni, ci, którzy są z nami i ci, którzy chcą się czegoś nauczyć, no bo część jest zawsze taka, która po prostu chce sobie przyjść, zrobić swoje i już, ale jest jednak część takich pracowników, którzy chcą dać coś więcej od siebie, bo tak są nauczeni, czy, czy mają takie, taką wewnętrzną potrzebę i to jest fajne.
No i okazuje się, że teraz, kiedy mamy trochę trudniejszy czas, to wchodząc głębiej w analizę na przykład, nie wiem, rozmowy handlowej albo procesu sprzedaży, wypytując tych handlowców, ale co, ale jak, a co klient powiedział, a co trzeba zrobić, a co ty zrobiłeś, okazuje się, że, <clears throat> że, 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 że takie, taki powrót do, do przeszłości trochę jest bardzo korzystny, no bo powiedzmy, że ostatnio mieliśmy już taki trochę czas, kiedy tych klientów mieliło się w cudzysłowie bardzo dużo. W związku z powyższym, wiesz, trochę było tak, że no dobrze, no klient odpadł, no, no, no odpadł, dobra, to jest następny, prawda? A teraz, kiedy tych klientów jest mniej, no to musimy, musimy zrobić tak, żeby to nasze sito, przez które tych klientów odsiewamy, no miało jak najmniejsze oczy, prawda? I jak najmniejsze te dziury były, żeby jak najwięcej na tym sitku zostało. Teraz nam na tym zależy jeszcze bardziej, jeszcze mocniej, bo jest ich po prostu mniej. Fakt, że jest, są być może konkretniejsi. Są być może konkretniejsi, bo ci, którzy teraz rzeczywiście szukają tych samochodów, no to oni chcą je kupić, pomijając czasami życzenia, życzenia, z którymi trafiają do dealera, ale rzeczywiście jest ich mniej, ale są konkretniejsi, takie mam odczucie.
No właśnie, mówię, że też jakby to jest, no, ten czas, jak jest źle, no to, to też służy jakby też faktycznie poznaniu tego, na kogo można liczyć. Mówisz o pracownikach, ale pewnie, pewnie to podobnie działa no, wśród różnych partnerów biznesowych, tak? Może o importerach chyba nie będziemy tu mówić, bo to temat osobny, najważniejszy partner, wi- wiadomo, że nawet gdyby coś tam było nie tak, to, to pewnie, pewnie tego nie powiesz, ale zupełnie już serio. Słyszałem, że dealerzy robią na przykład, nie wiem, czarne listy swoich C F M-ów, z którymi już nie będą współpracować, jakichś rentekarów, które nie rozumieją sytuacji. Też robicie takie listy, albo, albo może wręcz odwrotnie, wasi partnerzy biznesowi yy, sprawdzają się w tym czasie?
Wiesz co, ja akurat znany jestem z tego, że dość tak zdrowo patrzę na całą sytuację i na, również na relacje z importerem i, i czasami powiem za dużo. I, i miałem kilka takich historii, których, w których nie do końca zgadzałem się z moim importerem. Natomiast teraz muszę przyznać zupełnie szczerze, że tak jak Mercedes pomaga swoim dealerom, to naprawdę szacun. To naprawdę szacun i, i tutaj, mimo że mówiłeś, żeby to, że, że, że to zostawmy, to, to, to jednak powiem, że tak, przyznaję, Mercedes-Benz bardzo fajnie dba o swoich dealerów w tym trudnym czasie i za to szacun. Co do partnerów biznesowych, to tak, to, to rzeczywiście takie trochę sprawdzam było. Nam się udało z naszymi kooperantami I to bez jakiegoś, wiesz, bez coś, bez proszenia, bez negocjacji, bez nie wiadomo czego, bardzo dużo nam się udało ugrać w temacie ochrony kosztów, to znaczy gdzieś tam zejścia z, nie wiem, kosztów myjni, prania czy innych tego typu usług, które gdzieś tam były nam świadczone i to bardzo fajnie zadziałało. Nie miałem takich problemów, o których mówisz, ponieważ moja specyfika poznańska jest taka, że ja raczej jestem dealerem detalicznym, a i, i ci klienci flotowi, z którymi współpracuję, nie jest ich dużo i oni się zachowują cały czas ok, super i, i mamy naprawdę dobre relacje. Natomiast tak, też spotkałem się nie dalej jak przedwczoraj z rozmową z moim kolegą, który opowiadał mi o rozmowie z jednym z C F M-ów. No i, i prawdopodobnie jest u niego na, powiedzmy, tej liście, na, na pewno nie dodał go do ulubionych, o tak powiem. Także rzeczy się zdarzają.
No tak. Jesteśmy na takim etapie trochę przejściowym teraz, że powoli zaczyna ten rynek odbijać, oczywiście zaczyna się od serwisu, pewnie potem dojdzie blacharnia, no, nowe samochody chyba, chyba na końcu pewnie będą wracać do jakiegoś takiego poziomu sprzed kryzysu, więc zaczyna, pytanie mam takie do Ciebie na koniec. Największe wyzwanie na dzisiaj, no bo, bo wiemy, że fabryki już też działają, samochody do dealerów pewnie będą znowu spływać, sprzedaży nowej nie ma jeszcze dużo. Płynność, tak, i, i kwestia tych upłynniania stoków to jest najważniejsza dzisiaj rzecz dla Ciebie?
Wiesz co, dzięki Bogu, dlatego że, że jesteśmy kim jesteśmy, w sensie dużą grupą dealerską i, i, i co poukładane, jesteśmy wiarygodnym partnerem, to my tutaj również dzięki współpracy z naszymi bankami, w tym, w tym z Mercedes-Benz Bankiem, nie mamy kłopotu z płynnością i jakby o to się nie, nie, nie boję tak naprawdę. Natomiast wiesz, no, zwyczajnie naj, najprostszy kłopot to będzie kłopot logistyczny, bo tak jak powiedziałeś, no, te samochody prawdopodobnie będą szybciej przyjeżdżać niż wyjeżdżać i, i w większych ilościach będą przyjeżdżać niż wyjeżdżać, no bo przecież akurat w Mercedesie jest to tak skonstruowane, że tak naprawdę zamawiasz sobie stok na cały rok. No i zamawia, zamawiając ten stok w lutym, no nikt nie wiedział, że będzie koronawirus. Oczywiście część samochodów jakby automatycznie została usunięta z produkcji i część nie przyjedzie. Natomiast wydaje mi się, że jednak będzie tych samochodów przyjeżdżało więcej i będą przyjeżdżały szybciej niż reanimacja ruchu klientów i, i, i chęć wyjeżdżania tymi samochodami z naszych dealerstw. Więc problem to będzie po pierwsze rosnące opłaty stokowe, a po drugie zwyczajnie miejsce na placu. Jednak ta nasza sieć dealerska cała, to bez względu na markę, raczej nie jest siecią, która dysponuje ogromnymi magazynami, prawda? Więc te samochody będzie, no gdzieś trzeba, będzie trzeba gdzieś je magazynować, co może być trudne fizycznie, albo będzie kosztowne, no bo, bo trzeba będzie korzystać z komercyjnych miejsc i placów, takich jak na przykład, nie wiem, tu z naszej perspektywy to plac w Swarzędzu, w S T S-ie, no i trzeba będzie po prostu płacić za każdy dzień postoju tam całego tego biznesu i to jest niestety duże zagrożenie, które, które ja widzę. Bardzo bym chciał, żeby to wszystko ruszyło szybciej, żeby ci klienci odbudowali się i, i, i jakby znowu zaczęli kupować, no tylko zachodzi pytanie, czy oni nie będą się chcieli najpierw zabezpieczyć na okoliczność ewentualnej kolejnej historii typu koronawirus, która na pewno dała wszystkim dość dużą nauczkę.
Czyli, czyli, czyli takie dwa wnioski. Pierwszy to taki, że, że, że w sumie mamy dalej i będziemy mieć jako dealerzy problem z dużymi placami, dużymi stokami i to się tego koronawirus nie zmienił. No a drugi dość oczywisty chyba, no oby nie było tych, tych lockdownów więcej w tym roku, no bo to by mogło chyba faktycznie ten rynek no już wywrócić. No,
No, dokładnie tak, dokładnie tak, zgadzam się z tobą w zupełności. Obawiam się, że to niestety będzie dość długo się podnosiło i, i e, samochody nowe, tak jak sam powiedziałeś, prawdopodobnie w ostatniej kolejności e, jakby tutaj się odbiją, pewnie szybciej samochody używane. E, I wiesz, ja nie bardzo, ja nie bardzo tutaj wierzę w takie e, opinie, czy, czy nie zgadzam się z takimi opiniami, które mówią, że no, klienci będą się bali korzystać z komunikacji publicznej, bo tam koronawirus, bo maseczki, bo, bo ryzyko, ryzyko zakażenia i będą kupować samochody. To chyba, to chyba nie tak do końca, to chyba nie jest tak do końca, to jednak cena samochodu przekracza kilkukrotnie wartość biletu miesięcznego.
Zgadza się, zresztą też wydaje mi się, że, że Polacy mają dość krótką taką pamięć i, i też krótką pamięć, jeżeli chodzi o strach, prawda, no co też no, widać nawet dzisiaj dobrze gdzieś na plażach czy, czy w parkach, że chyba, chyba jednak dość szybko zapominamy o, tych, o tych rzeczach z koronawirusem i dobrze i źle. No. Dobrze o tyle, że faktycznie ci klienci wracają do salonów jak najszybciej i, i niech działają, ale tak jak mówisz, na pewno yy, nie będzie to, nie będzie to ekspresowe. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, chyba że coś na koniec jeszcze powiedzieć.
Dzięki. Nie, no ja tylko chciałem podzielić się tym jakby jednak pozytywnym myśleniem, że jednak będzie dobrze i, i to, co kolega, koledzy w M M Carsie powiesili ten baner, będzie dobrze, ja od nich skopiowałem za ich zgodą, u nas też taki baner wisi i myślę, że powinniśmy tak myśleć, że jednak będzie dobrze, że to wróci, że że wyciągniemy jakąś lekcję z tego, bo najgorsze by było, gdybyśmy się na tej sytuacji niczego nie nauczyli. Więc jakby tego wszystkim życzę, żeby wszyscy z tego przeszli suchą nogą, czy w miarę suchą nogą i żebyśmy się z tego wszyscy czegoś nauczyli, zarówno my, jak i nasi, jak i nasi importerzy.
Dokładnie. Such-, suchą nogą jak suchą nogą, byle się nie, byleby się nie utopili, prawda? I masz rację, będzie, będzie dobrze, tego się trzymajmy. Dzięki za rozmowę.
Cześć, dzięki, na razie.